I jak ten Feniks odrodziłam się na nowo i zrozumiałam, że życie to nie gra, że każdy z nas ma tutaj termin, w którym jest na planecie Ziemia. I każdy ma tyle samo czasu, każdy ma tyle samo zasobów, możliwości, ale każdy z nas inaczej to wykorzystuje. I wiedziałam już wtedy, że nic z sobą takiego ziemskiego na drugą stronę nie wezmę, bo mój tato biznesmen Józef z Gór Świętokrzyskich, który całe życie pracował na dom, na rodzinę, pomógł nam, ale tak naprawdę nic z sobą na drugą stronę nie zabrał. I zdałam sobie sprawę, że jeżeli co możemy zabrać na tam dalej, to są doświadczenia tego naszego ludzkiego życia, to jest pamięć innych, to jest to, co robimy dla innych i że całe życie, które mamy tutaj na planecie Ziemia, to jest nauka miłości do siebie, do innych, do świata.